A oni tu kopią się.
Klub się zmienia, młotek.
Oni coś tutaj.
Gruby jest? Chyba ci poskacz tam.
Co on robi? On lód wyciągają?
Piszą, że mamy zalać to wodą z czajnika.
No tak.
Ja wstawię czajnik.
Ale tam lodu, ja bym tam nie wszedł.
Ja to mam tam.
Trochę ciężej.
Żeby co?
Żebyś miał trochę ciężej.
A to ona walnia dzisiaj?
To przypierdolę
929? Teraz wchodzi, Czesiu?
Ale oni
No jeszcze nie wchodzi. Jakby ten kurwa wiertarką?
Nie?
Ale on jest pierdolony.
Oho.
Wyzwanie nie wywali. Ja tam pisano.
Napiszcie po łbie tą wiertarką sobie przejedź.
Rozsiądźmy się, kurwa, rozsiądźmy się teraz. Ty, żeby tam nie rozsiądźmy.
Pa, jaki kurwa wiertarką wannę będzie.
Powiedz mi.
Pa, pa, pa.
Budowa. Ale co, mikrofon zmieniłeś? Bo tam Yeti.
Nie. Nie, ja zmieniłem, ja jestem 100 000 IQ.
Ale przygłup.
Biedny majster.
Dobra, potem zobaczymy. Chodź. Dobra, szotuj, zobaczmy. Odpowiedź dla... To co to jest?
O, mamy Mixera, widzę na live. Robimy live. Pytania do Mixera zadawajcie. Mixer, musisz odpowiedzieć na 10 pytań, obojętnie jakie by nie były. Bo inaczej kosa między nami. <laughs> O, mamy Mixera, widzę na live. Robimy live. Pytania do Mixera zadawajcie. Mixer, musisz odpowiedzieć na 10 pytań, obojętnie jakie by nie były. Bo inaczej kosa między nami. <laughs>
Wow, tego się nie spodziewałem. YouTuber, którego oglądam od lat, wystawia mnie na taką próbę. Gdyby tego było mało, kilka dni temu po prostu wyzywa moją koleżankę w internecie. Jak ja się teraz pokażę publicznie w mojej koszulce z Wersow Store? Myślałem, że gramy do jednej bramki, nawet w mojej brzydkiej szesnastce chciałem oddać hołd psu pająkowi.
Tak, już tu chętnie mówią, Mixer słowa nie wyjąka, a ja puszczam ci te wersy jak Wardega psa pająka. Robię właśnie pierwszy tekst, muszę wcisnąć słowo flex, ale nieważne to jest, bo bit mamy.
Co tu się odjebało? Pozdro dla wszystkich. Pozdro, pozdro, Medusa House.
Wow, moi drodzy, morsowanie sprawdza się nawet pod prysznicem. Zaledwie kilka minut spędzonych pod zimnym strumieniem skierowało mnie na jedyny właściwy tor. Wracam na YouTube. Filmy będą pojawiać się w każdą środę i sobotę w godzinach wieczornych. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Dobra, zobaczmy.